Pojechałam do Monako zaproszona jako prelegent na największy światowy kongres medycyny przeciwstarzeniowej i medycyny estetycznej. Miałam wystąpić z prezentacją mojej innowacyjnej terapii ketogenicznej doustnej. Kongres, który skupił ponad czternaście tysięcy uczestników, dwieście pięćdziesięciu prelegentów i poruszał bardzo dużo różnych y, tematów. To byli ludzie z całego świata tak naprawdę. I bardzo się cieszę, że mogłam tam wystąpić z moją autorską terapią. Mówiłam o terapii ketogenicznej doustnej, o terapii, którą kilka lat temu wprowadziłam u nas w klinice, terapii, którą udoskonaliliśmy we współpracy z moim przyjacielem, profesorem Carmelo Rizzo. I y, mówiłam o efektach tej terapii, mówiłam o rezultatach tej terapii, poprowadziłam, y, wykonałam badania kliniczne i prezentowałam ich wyniki. Ta terapia jest to rzeczywiście bardzo innowacyjna rzecz. Jest to terapia, która wykorzystuje efekt ketozy krótkoterminowy, pozwalając zredukować metabolizm, zrobić taki reset metabolizmu, wyregulować hormony, wyregulować różnego rodzaju zaburzenia, pozbyć się tej tkanki tłuszczowej wisceralnej. Nie można tego mylić z dietą ketogeniczną, bo jest to tylko czasowa terapia z podażą odpowiednich aminokwasów, odpowiednich probiotyków, odpowiednich witamin przez pewien krótki czas. I później wprowadzamy urozmaiconą, zrównoważoną dietę, można powiedzieć dietę, czyli styl życia, odżywiania, z uwzględnieniem personalizacji, z uwzględnieniem kodu metabolicznego, który wykonujemy u takich pacjentów. I na tym kongresie pokazywałam wyniki sześćdziesięciu dwóch pacjentów, ich efekty. Zrobiłam statystyczne również analizy tego, jakie efekty uzyskali podczas trzymiesięcznej terapii. Efekty były spektakularne. Przeprowadziłam to badanie na grupie kobiet i mężczyzn, to było sześćdziesiąt dwie osoby i analizowałam utratę tkanki tłuszczowej wisceralnej, utratę, utratę masy mięśniowej, utratę, czy była utrata masy mięśniowej, czy nie. Weryfikowałam, jakie efekty uzyskali pacjenci, jeżeli chodzi o redukcję obwodów, o samopoczucie, poziom odżywienia komórkowego. No i wyniki rzeczywiście samą mnie nawet y, zaskoczyły, jak bardzo były spektakularne, ponieważ na dziewiętnaście parametrów, które badałam, trzynaście parametrów okazało się istotnych statystycznie. Jest to ogromna y, zasługa tak naprawdę tej personalizacji, ale też tego, że pacjenci poddali się tej terapii, chcieli osiągnąć efekt. No efekt jest taki, że mamy osiemnastoprocentową utratę tkanki tłuszczowej wisceralnej z przy pięcioprocentowym wzroście masy mięśniowej. Codziennie tak naprawdę w mojej praktyce mam fantastyczne efekty z pacjentami. Każdego dnia jakaś terapia się, powiedzmy, kończy i pacjent y, wchodzi w etap y, takiej, takiego follow-upu, powiedzmy, gdzie słyszymy się za jakiś czas. Natomiast y, jeden z takich rzeczywiście spektakularnych case'ów to jest pan Michał.
Pan Michał, który zgłosił się do mnie, czterdziestotrzyletni mężczyzna, który zgłosił się do mnie ważąc sto pięćdziesiąt cztery kilogramy. Dużo. I yy, przy metr osiemdziesiąt. I w ciągu sześciu miesięcy zredukowaliśmy tą masę ciała do dziewięćdziesięciu dziewięciu kilogramów. Także pięćdziesiąt cztery pięćdziesiąt pięć kilogramów w ciągu pół roku. Co jest niezwykłe, na początku nie było siły do ćwiczeń. Ja też nie mogłam tak naprawdę obciążyć go ćwiczeniami, więc ta terapia ketogeniczna nie wykorzystuje ciężkich ćwiczeń fizycznych. Pacjent nie musi chodzić sześć razy w tygodniu na, z trenerem personalnym. Pacjent nie musi być na jakiejś bardzo trudnej głodówce. Może rzeczywiście normalnie funkcjonować, normalnie pracować, normalnie żyć z rodziną, a chudnie. I pan Michał rzeczywiście zaczął ćwiczyć dopiero pod koniec. Efekt mamy taki, że mamy pięćdziesiąt cztery kilogramy na minusie, lepsze samopoczucie. Przestaliśmy używać różnego rodzaju farmakoterapii, której był niestety pewnego rodzaju niewolnikiem, kiedy, kiedy czuł się źle. Wyregulowaliśmy cholesterol, wyregulowaliśmy poziom homocysteiny, podnieśliśmy poziom witaminy D trzy, witaminy B dwanaście, czuje się lepiej, wygląda młodziej, wszyscy mu to mówią, może sobie normalne ciuchy kupić, co też jest bardzo ważne, bo do tej pory wszystko było na miarę, bo ten brzuszek był bardzo, bardzo duży i koszula by się normalnie nie zapięła. Teraz wygląda naprawdę fantastycznie. Jestem z nim w kontakcie. Mamy już ponad półtora roku, prawie zaraz będą dwa lata od czasu, kiedy osiągnęliśmy ten efekt i trzyma. I przepięknie trzyma tę dobrą, nową masę ciała i, i ten zmieniony styl życia. Niesamowite jest to, że jeżeli my rzeczywiście zmienimy ten metabolizm, wyregulujemy hormony, poprawimy działanie różnego rodzaju narządów naszego organizmu, naszego organizmu, jeżeli usprawnimy pracę wątroby, usprawnimy nasz mikrobiom, pracę jelit, całego przewodu pokarmowego, to ta przysłowiowa dieta nie jest dietą, tylko zmienia się i jest naszym stylem życia. Pozwala nam utrzymać te efekty. Nie jest to kwestia dwu-, trzymiesięcznej terapii, tylko rzeczywiście zmiany w ogóle funkcjonowania, zmiany myślenia. I tak też było w przypadku pana Michała. On to, to, tę przemianę przeszedł, ale przemianę nie tylko zewnętrzną, ale przede wszystkim wewnętrzną, bo czuje się zupełnie inaczej i nie wraca już do swoich starych nawyków. Bardzo często otyłość powoduje u nas mm, nie tylko wstyd, nie tylko złe samopoczucie, ale otyłość może nie wynikać z, z przejedzenia i bardzo często właśnie nie wynika z przejedzenia, tylko wynika ze stanów zapalnych w naszym organizmie.
Bardzo często jest efektem jakiejś farmakoterapii, jakichś błędów i ta personalizacja pozwala nam pozbyć się uczucia zmęczenia, pozwala nam odzyskać tą utraconą energię, pozwala nam odzyskać motywację, pozwala nam odzyskać chęć życia, chęć wyjścia z przyjaciółmi, chęć zaproszenia kogoś na, na obiad, ugotowania komuś, innego spędzania czasu niż powrót do domu i ciągłym zmęczeniem, czy jeszcze jeżeli taka osoba na przykład jeszcze dodatkowo bardzo ciężko pracuje, prowadzi swoją własną firmę, ona nie ma siły czegoś zmienić. I teraz wprowadzenie takiej osoby na rygorystyczną dietę, powiedzenie takiej osobie, uwielbiam to, jak pacjenci słyszą, albo mniej jeść, albo ćwiczyć. Musi pani ćwiczyć. Jak taka osoba, sto pięćdziesiąt cztery kilogramy, obciążone stawy, bolące stawy, bolące kolana, jak ona ma zacząć ćwiczyć? Kiedy zrzuciliśmy te pięćdziesiąt cztery kilogramy bez skalpela, bez obwisłych piersi, bez obwisłego brzucha, e, poprawiliśmy wchłanianie się kolagenu, wchłanianie się witamin, poprawiliśmy w ogóle dożywienie na poziomie komórkowym, pan Michał zaczął ćwiczyć. Zaczął e, jeździć na ergonometrze, e, wiosłować, zaczął wychodzić e, na spacer, zaczął pracować w ogrodzie, zaczął spotykać się więcej z ludźmi, zaczął mieć więcej energii, zaczął być bardziej produktywny też w pracy, co też jest bardzo ważne. I takie osoby potem mogą zdobywać świat, mogą zmieniać dalej świat, ponieważ mają na to siłę, mają na to energię i chcą. Ta terapia pana Michała została uznana przez światowe grono ekspertów na kongresie w Monako. Została zauważona, została przemiana pana Michała została zauważona i y, moja terapia, którą przeszedł pan Michał, została uznana za jedną z trzech najbardziej efektywnych, bezpiecznych i innowacyjnych terapii w kategorii Non-Surgical Body Shaping na kongresie w Monako na podium trzech najlepszych terapii na świecie. Ponad sześćdziesiąt krajów wysłało swoje zgłoszenia i y, byłam jedynym podmiotem z Polski, jedyną osobą z Polski, której oba case'y przeszły do finałów tego, kong- tego kongresu, a historia pana Michała znalazła się na podium. Więc jestem z tego bardzo, bardzo dumna. Po moim wykładzie eksperci z całego świata, lekarze z Brazylii, eksperci z Japonii, z Hiszpanii, z Monako czy, czy z Francji, gratulowali mi tych efektów, które osiągamy w naszej klinice w Warszawie. Byli pod ogromnym wrażeniem, że żywieniem, medycyną funkcjonalną, zastosowaniem odpowiedniej diagnostyki można osiągnąć tak fantastyczne efekty, codziennie uzyskując efekty z kolejnymi pacjentami bez użycia skalpela, bez inwazyjnych, trudnych metod, bez trudnych operacji, bez bólu, bez, bez cierpienia tak naprawdę, zmieniając styl życia, nie Nie robiąc zmiany na chwilę, tylko zmieniając cały cykl myślenia, zmieniając nie tylko to, co jest na zewnątrz, ale zmieniając też człowieka wewnątrz. Jest to niezwykle motywujące i jest to piękne, kiedy eksperci dzielący się swoją wiedzą gratulują innemu ekspertowi jego osiągnięć, wspieramy się nawzajem i to jest naprawdę piękne.